W leśniczówce za lasem, spoglądając przez okno, głos usłyszał leśniczy, zajączek puka w drzwi. O, pomóż, pomóż, pomóż mi, bo mnie inny zastrzeli. Pif, paf, chodź zajączku tu do mnie, ja ciebie obronię. W leśniczówce za lasem, spoglądając przez okno, głos usłyszał leśniczy, zajączek puka w drzwi. O, pomóż, pomóż, pomóż mi, bo mnie inny zastrzeli. Pif, paf, chodź zajączku tu do mnie, ja ciebie obronię. W leśniczówce za lasem, spoglądając przez okno, głos usłyszał leśniczy, zajączek puka w drzwi. O, pomóż, pomóż, pomóż mi, bo mnie inny zastrzeli. Pif, paf, chodź zajączku tu do mnie, ja ciebie obronię.